Witam w kolejnym odcinku Niezapomnianych po grobach symbolicznych znanych Polaków. Teraz czas na odcinek o takich Polakach, którzy doczekali się dwóch grobów albo w ogóle nie mają swoich mogił. Maciej Gąsiorowski, zapraszam na dzisiejszy odcinek. W Dzień Nauczyciela Sanah wrzuciła do internetu kilka swoich nowych teledysków. Są to utwory śpiewane do wierszy znanych polskich poetów. Jeden z nich został nakręcony na Starych Powązkach, właśnie tutaj. Był to utwór do wiersza Krzysztofa Kamila Baczyńskiego pod tytułem Bajka. 14 października odbył się pogrzeb Dawida Ozdoby, znanego zawodnika MMA, tancerza, byłego partnera Edyty Herbuś. Został on pochowany na miejscowym cmentarzu w Drawsku Pomorskim. Dawid Ozdoba zginął w tragiczny sposób. Jego ciało zostało odnalezione w jednym z warszawskich parków. Tego samego dnia odbył się także pogrzeb aktorki znanej z Klanu Ewy Ampulskiej. Została ona pochowana 3 tygodnie po śmierci na cmentarzu Bródnowskim w Warszawie. 20 października odbył się pogrzeb Wandy Wieszczyckiej-Nowisz, aktorki znanej m.in. z M jak Miłość. Ona także spoczęła na cmentarzu Bródnowskim w Warszawie. Była żoną Pawła Nowisza, aktora znanego m.in. z Barw Szczęścia. Jej mąż odszedł rok wcześniej. Jeśli chodzi o rocznicę, to 19 października przypadła druga rocznica śmierci Wojciecha Pszoniaka. Ten aktor pochowany na Powązkach Wojskowych w Warszawie ciągle nie doczekał się nagrobka z prawdziwego zdarzenia. 20 października z kolei minęło 10 lat od śmierci Przemysława Gintrowskiego. Ten znany muzyk, bard i kompozytor spoczął na cmentarzu Wilanowskim w Warszawie. 20 października minęła także druga rocznica śmierci Dariusza Gnatowskiego. Ten aktor znany przede wszystkim ze Świata według Kiepskich, gdzie grał Arnolda Boczka, został pochowany na cmentarzu Podgórskim w Krakowie. 21 października minęła piąta rocznica śmierci Lecha Ordona. Ten znany aktor spoczął w kolumbarium na Starych Powązkach w Warszawie. 22 października z kolei minęło 10 lat od śmierci Andrzeja Kowalewicza. Ten były dziecięcy aktor PRL znany jest z serialu Stawiam na Tolka Banana. Został pochowany na cmentarzu prawosławnym na warszawskiej Woli. 24 października mija pierwsza rocznica śmierci Krzysztofa Kiersznowskiego. Ten aktor znany m.in. z Vabanku, Kilera czy Barw Szczęścia został pochowany na cmentarzu w Komorowie pod Warszawą. A teraz opowiem o znanych Polakach, którzy mają aż dwa groby.
Jednym z takich Polaków był pilot Zygmunt Pawlaczyk, który zginął w katastrofie samolotu Tadeusz Kościuszko w 1987 roku. Pawlaczyk był polskim pilotem wojskowym i cywilnym, dowódcą załogi samolotu Ił-62M SP LBG Tadeusz Kościuszko. Maszyna uległa katastrofie 9 maja 1987 roku w Lesie Kabackim. Zginęły wówczas 183 osoby. To on wypowiada słynne słowa tuż przed rozbiciem się o ziemię. Dobranoc, do widzenia, cześć, giniemy. Jego symboliczny grób znajduje się na Powązkach Wojskowych obok załogi samolotu. Druga mogiła z kolei znajduje się na Starych Powązkach w Warszawie. Dwa groby powinien mieć także Mamert Stankiewicz, kapitan żeglugi Wielkiej Polskiej Marynarki Handlowej, komandor podporucznik Marynarki Wojennej II RP, dowódca statków Lwów, Polonia oraz Piłsudski, który był znany jako Znaczy Kapitan. Zginął on 26 listopada 1939 roku podczas swojego pierwszego wojennego rejsu na transportowcu wojennym ORP Piłsudski. Brał on udział w konwoju do Nowej Zelandii. Doszło do dwóch wybuchów. Kapitan Stankiewicz pozostał na statku, aby upewnić się, czy opuściła go cała załoga. Opuścił okręt z dwójką ostatnich marynarzy. Po półtorej godzinie rozbitkowie zostali wyłowieni przez brytyjski niszczyciel HMS Valorous. Mamert Stankiewicz zmarł wskutek hipotermii i ataku serca na pokładzie tegoż okrętu. Ocalony wcześniej lekarz okrętowy Wacław Karabiewicz, nie mając odpowiednich leków nasercowych, nie zdołał odratować kapitana, którego zresztą z powodu niezwykle zmienionych rysów twarzy, kapitan osiwiał zaledwie kilka godzin, nie poznał. Mamert Stankiewicz został pochowany z asystą wojskową na cmentarzu Westview Cemetery w Hartlepool, niedaleko Middlesbrough. Jego symboliczna mogiła powinna znajdować się na Powązkach Wojskowych w Warszawie. Niestety, mimo że mieliśmy namiary, nie udało nam się jej odnaleźć. Jeśli posiadacie zdjęcia grobu, prześlijcie do naszej redakcji. Dwa groby ma także Antoni Antoine Cierplikowski. Był on polskim fryzjerem o międzynarodowej sławie, twórcą nowoczesnego fryzjerstwa, stylistą i producentem kosmetyków. Przeszedł do historii mody jako autor fryzury na tak zwaną chłopczycę. Był nazywany królem fryzjerów. Jego ojciec Antoni był szewcem, a matka Joanna krawcową. Zawodu uczył się najpierw w Łodzi u wuja Pawła Lewandowskiego, który miał własny zakład fryzjerski. W 1901 roku Cierplikowski wyjechał do Paryża, gdzie początkowo pracował w piwnicy przy tkaniu peruk z naturalnych włosów. W 1905 roku wyjechał do Londynu, gdzie nauczył się języka angielskiego.
Tam w 1909 roku ożenił się z Mary Bird Astor, która pracowała jako manikiurzystka. 27 kwietnia 1909 roku urodził im się syn, który niestety zmarł miesiąc później. Cierplikowscy wrócili do Paryża, gdzie zamieszkali na Montmartre. W 1912 roku Cierplikowski założył swój własny zakład fryzjerski. To właśnie tam wymyślił fryzurę na chłopczycę dla aktorki Ewy Lavarier. Czesał także takie sławy jak Mata Hari, Isadora Duncan, Josephine Baker, Edith Piaf czy Brigitte Bardot. Przyjaźnił się także z Pablo Picassem, Amedeo Modiglianim, Salvadorem Dali, Ksawerym Dunikowskim czy Jeanem Cocteau. Projektował również fryzury dla wytwórni filmowych, m.in. dla Metro Goldwyn Mayer. Pracował także z takimi gwiazdami Hollywood jak Bette Davis, Joan Crawford, Frances Dee, Greta Garbo, Pola Negri czy Marlena Dietrich. Dorobił się także własnej filii zakładu fryzjerskiego w Warszawie przy ulicy Mazowieckiej. Było to w dwudziestoleciu międzywojennym. Swoje zakłady miał także w Nowym Jorku, Londynie, a także w Kanadzie, Szwecji, Australii i Japonii. Były one znane pod nazwą Antoine de Paris. W sumie miał około 60 zakładów fryzjerskich. Pod koniec życia Antoine Cierplikowski wrócił do rodzinnego Sieradza, gdzie został pochowany na miejscowym cmentarzu katolickim. Jego grób zdobi kopia rzeźby autorstwa Ksawerego Dunikowskiego, Dusza odrywająca się od ciała z 1918 roku. Na cmentarzu Passy w Paryżu została pochowana po wielu latach jego prawa ręka. Oryginalna rzeźba Dunikowskiego znajduje się w parku okalającym Królikarnię. W 1966 roku Cierplikowski podarował ją muzeum. Na cmentarzu Wilanowskim w Warszawie znajduje się także replika rzeźby na jednym z grobów. A teraz opowiem o znanych Polakach, którzy nie mają własnego grobu. Jedną z takich osób był Gerard Wilk, genialny polski tancerz i choreograf, który tańczył na deskach teatrów z całego świata. Wilk miał także za sobą rolę w filmach i teledyskach. Występował także w balecie XX wieku Maurice'a Béjarta w Brukseli. W pamięci widzów zapadł jako tancerz występujący razem z Krystyną Mazurówną do teledysku Kochać Piotra Szczepanika. Wystąpił także w klipie do piosenki Ireny Jarockiej czy nawet samego Toma Jonesa. Artysta pod koniec życia zachorował na AIDS. Był jednym z pierwszych znanych Polaków, którzy nie kryli się ze swoim homoseksualizmem. Jego kochankiem był m.in. znany polski aktor Marek Barbasiewicz. Tancerz zmarł 28 sierpnia 1995 roku w Paryżu u boku swojego partnera życiowego, malarza Jeana Jacques'a Lacora.
Do tej pory nie odbył się jego oficjalny pogrzeb. Artysta nie ma także grobu. Odbyło się jedynie pożegnanie na cmentarzu Père Lachaise w Paryżu, gdzie został skremowany. Urna z prochami Gerarda Wilka znajduje się prawdopodobnie w posiadłości La Pissero. Swojego grobu nie ma także Szymon Kobyliński, genialny grafik, rysownik, karykaturzysta, satyryk, historyk czy scenograf. Nazywany on był prekursorem polskiego komiksu. Kobyliński miał swoje programy w telewizji polskiej, gdzie zasłynął jako gawędziarz ilustrator. Wykonał on także kostiumy do serialu Janosik. Ponadto zagrał także senatora Ostroga w filmie Ogniem i Mieczem. Był synem Zygmunta Kobylińskiego i Wandy z Jasińskich, którzy pochowani są na Starych Powązkach w Warszawie. Ojcem Wandy był znany malarz Zdzisław Jasiński, który także spoczywa na Starych Powązkach. Z żoną Danutą Wil, sanitariuszką w Powstaniu Warszawskim, Kobyliński miał syna Macieja. Ojciec Danuty, Henryk Wil, pseudonim Czapla, zginął w Powstaniu Warszawskim i został pochowany na Powązkach Wojskowych w Warszawie. Jego wnuczka, Wera Kobylińska, także jest malarką i graficzką. To ona poinformowała nas, że jej dziadek nie ma grobu. Sam Szymon, zgodnie z wielokrotnie powtarzaną ostatnią wolą, został skremowany i rozsypany w ukochanym miejscu z dzieciństwa i czasów młodości. Zakazał jakichkolwiek pochówków oficjalnych, zgodnie z jego wolą była tylko najbliższa rodzina. Nie ma też żadnego symbolicznego kamienia ani płyty. Powtarzał niezmiennie, że całe życie swoją pracą zawodową pracował na pamięć o sobie i będzie trwał tyle, ile ta pamięć ludzka będzie trwać o nim i jego dokonaniach, napisała nam Wera Kobylińska. Nie wiadomo także, czy swój grób ma znany aktor Janusz Kłosiński, który był znany z takich produkcji jak Janosik, Czterej Pancerni i Pies czy Czterdziestolatek. Być może rodzina spełniła jego ostatnią prośbę. Aktor chciał, by jego ciało posłużyło do badań. Chciałbym, aby moje ciało było przekazane jakiejś medycznej instytucji, a potem by pochowali mnie, gdzie chowają bezimiennych włóczęgów. Całe życie byłem związany z postacią Chrystusa, włóczęgi, którego na salony nie wpuszczano, mówił przed laty Super Expressowi. Jego żona Wiesława Kłosińska z Hańskich zmarła w 2019 roku. Małżonkowie doczekali się dwóch córek, Grażyny i Joanny. Są też takie osoby, których groby zostały zlikwidowane. Jednym z takich znanych Polaków był Czesław Śliwa, który zyskał rozpowszechnienie dzięki filmowi z genialną rolą Piotra Fronczewskiego pod tytułem Konsul. Czesław Śliwa, właściwie Jacek Silber, Był znanym przestępcą, hochsztaplerem i fałszerzem. Najgrubszy numer wywinął jako fikcyjny austriacki konsul. Fałszywy dyplomata o zmyślonym nazwisku Jacek Ben Silberstein założył konsulat we Wrocławiu. Wpadł po 2 miesiącach w listopadzie 1969 roku. Słynny fałszerz zmarł za kratkami w zakładzie karnym w Wołowie w niewyjaśnionych okolicznościach. Oszust miał połknąć metalowy przedmiot i symulować objawy gruźlicy. Czesław Śliwa został pochowany na cmentarzu Osobowickim we Wrocławiu. Niestety w 1994 roku jego grób przestał istnieć z powodu braku opłat. Grobów nie ma także wielu przedwojennych artystów. Niedawno zniknął grób przedwojennego aktora Michała Znicza, który pochowany był na cmentarzu Żbikowskim w Pruszkowie. Grób aktora zniknął w czasie trwania epidemii COVID-19. Został po prostu zlikwidowany na skutek nieopłacania kwatery. Był w opłakanym stanie. W jego miejscu jest już nowa pochowana osoba, która zmarła w grudniu 2021 roku. Michał Znicz Fajertak w czasie okupacji znalazł się w getcie warszawskim. Wydostała go stamtąd żona, aktorka Janina Morska. Niestety aktor zmarł w niewyjaśnionych okolicznościach. Grobu nie ma także Władysław Szlengel, poeta pochodzenia żydowskiego, autor tekstów kabaretowych i piosenek. Zasłynął on tym, że w 1936 roku wygrał pierwszy w Polsce proces o plagiat radiowy. Niestety zginął razem z rodziną w warszawskim getcie. Był autorem piosenek Chodź na piwko naprzeciwko i Panna Andzia ma wychodne. Swojej mogiły nie ma również Emanuel Schlechter, twórca tekstów piosenek, scenarzysta, satyryk, wokalista, kompozytor i reżyser żydowskiego pochodzenia. Używał on pseudonimu Olgierd Lech. Po wejściu Niemców do Lwowa w 1945 roku znalazł się w lwowskim getcie, a potem w obozie koncentracyjnym przy ulicy Janowskiej we Lwowie. Zginął tam razem ze swoją rodziną, żoną i synem w 1943 roku, prawdopodobnie 11 listopada. Schlechter napisał scenariusze do takich filmów jak Antek Policmajster, Kochaj tylko mnie, Jadzia Włóczęgi, Piętro wyżej. Był także autorem piosenek Tylko we Lwowie, Każdemu wolno kochać, Odrobinę szczęścia w miłości, Umówiłem się z nią na dziewiątą czy Seksapil. Dziękuję za obejrzenie kolejnych Niezapomnianych. Za tydzień w związku z Dniem Wszystkich Świętych specjalny odcinek. Pokażę groby znanych Polaków, którzy odeszli w ostatnich 12 miesiącach. Do zobaczenia.